Drodzy domownicy, czytanie między wierszami to sztuka. A Andrzej to mistrz niedopowiedzeń. W środowisku domowym zadebiutował mocnym nieważne, nieważne, nieważne. Jednosłowna forteca. Znaczy wszystko. Tylko nie to. Potem przyszło jak chcesz. Dzieło elastyczne, choć ostateczne. W końcu, zmęczony latami niedopowiedzeń, Andrzej napisał swoje opus magnum domesticum. Musimy porozmawiać. Jednak w ostatniej chwili zdecydował, że lepiej brzmi proste pogadajmy. I wtedy coś zaskoczyło. Pogadajmy podchwyciły rodziny. Wszystkich ogarnęło szaleństwo. Ktoś nazwał tak psa, ktoś świecę, ktoś chciał zrobić o tym film. I zamiast orbitować wokół tematu, wszyscy po prostu przeszli do sedna. Rodziny zanurzyły się w szczerych rozmowach. Ciche dni zamieniły się w głośne wieczory, nazwane od Andrzeja Andrzejkami. Pogadajmy. To słowo otwiera rozdział do każdej rozmowy, bo prosta komunikacja ma moc. Drodzy domownicy, róbmy to bez uników, bez półsłówek. Jak Andrzej.